Czołgi, czołgi.
Widzę, gdzie pójść kures.
Dostał. Minus i plecy, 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 kurwa.
C biorą. Na mnie, Mateo.
Kurwa, co coś teraz?
Przejmij do końca.
Uważajcie, kanał, Mateo, będziesz miał po lewej na zewnątrz.
Gruzy.
Dobra, już w kanałach jestem.
Uwaga, schodzą, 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 schodzą.
Biorę C.
Jeden minus. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, kurwa, na wyjściu.
Leży, minus. Zemsta gra.
No i chuj.
Co już, kurwa?
Nie wiem, teraz zmienią mapę, nie? Że tam ten, że chcieliście loker, nie?
Trasy. Minus 2. C.
C.
Wbij Mateos od dołu.
Kanały. O. Jeden od dołu jeszcze.
Kamę wbijam. Gdzie jest?
Jeden, góra, garaż.
Na dole kanały, na dole kanały.
Jeden garaż.
Dawajcie go od C na dole. Od kanału.
Aj.
O, jakiś Nate poszedł.
W garażu na C.
Na dole jest kanały.
Przebiegałem. Przebiegłem na krzaki.
Dwóch na dole. Kanały na A biegną.
Od krzaków tam, na C.
Na krzakach, krzakach.
Mm.
Dawaj tu na A, bo będą biegli z kanałów od razu. Na.
Miga.
Już. Na B ciśnij balu.
A biorą. Minus. Nice.
Dobra, ci.
Mam tu.
C biorę.
Aj! Jest tam, kurwa. On kampił tylko. Jest tam w rurach nadal. Boże, od kontenerów.
Zabity.
Dawaj Afgan dołem.
Dobra.
Podniosę.
Dawaj Afgan dołem.
Aj, zniknąłeś. B biorą.
Oko.
Spoko, już się cofam na B.
Tyle życia.
Trzech jest.
Jeden leży.
Ucieka na C1. Jeden na C uciekł.
Na podwyższenie, na podwyższenie, kurwa.
Jeden na C.
Przy moim trupie. Obiega w koło. Dobra, ładnie.
Dostał.
Zdążysz podnieść? Zdążysz. Dobra. No co, ciśniemy? Na A czy na C?
Na dołem na A. To już na A lecę. Skróty im kurwa zrobię.
Minus.
Prawie nic nie wchodziło w niego. Co to kurwa?
No ja tak samo miałem, kurwa.
Kanałem wchodzę.
Ja od góry, ja od góry.
Biorę C.
Nie, on dołu biłem. Patrzę na B.
A.
Kanał.
Już A robią.
Na C.
Ja idę od rampy.
Na C, pod gruzami w kanale.
Kurwa, prawie mu kosy zrobiłem.
Łysy.
Na dole na C, na dole na C. Dół C, dół C, dwóch.
Słyszę go koło gruzów.
Łysy jest. Idzie.
Tak, na B. Na B lecą, na B.
Padłem.
Granat.
Oa.
Skąd?
Jeden minus.
Zabity.
Gdzie oni, kurwa, są? Aha, wybici chyba.
A biorą.
Mhm. Biegnę od czołgów. Biegną na kanały, na kanały.
Minus.
Jeszcze jeden na kanały. Dawaj go, mało ma.
Góra, góra, góra!
Góra. Prasy.
Już jest spoks.
Moje prasy, cześć.
Siema.
Cześć. Dobra, czysto.
Ja idę od pociągu.
Czekamy, czekamy, aż
Rampa, rampa,
Uwaga,
zaczną przejmować.
rampa.
rampa, rampa.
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 Jeszcze jeden podnosi, podnosi.
Dobra, idę, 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 idę.
Jestem na rampie.
Nate, Nate.
Dwóch, trzech.
Biegają.
Jeszcze jest tu na maszynach.
Jeden minus.
Leży.
Hej, zabili mnie.
Frezarka.
Podniósł go tam, podniósł go tam.
Cel zrobił.
Od ramp dwóch wchodzi.
Na maszynach podniósł go.
Jeden będzie wchodził głównym. Na.
Leży od torów na...
Minus.
B, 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 B.
B miga. Pokiereszowani.
Nie.
Nice.
Został, kurwa. Drugi. Są tam jeszcze. Uszkodziłem go ładnie.
A biorą.
Czołga się, kosę ma.
<laughs> A ty trollu.
Kosę?
<laughs> Czołgał się, kurwa, nie wiem. Gdzie on jest, na wojnie czy co?
A.
Dawajcie na C, kurwa. Dołem na pewno pójdą, kurwa.
Prasy ktoś uruchomił. Coś tłucze. Na prasach, jest na prasach. Patrzy na B. Skampili się.
Lewa, lewa, lewa.
Padłem. Prasy.
Na prasach, na prasach, na prasach. Patrzy na...
Prasy.
Wychodzi na...
Są na fladze, na klasach.
Ej, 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 ej.
Powiem trzymać ja.
Na fladze są na fladze, są na fladze też.
C dołem, C dołem, kurwa.
Podbudują to.
Prasy. Respią się na prasach.
C biorą.
No A jest, kurwa, gdzieś na przejęciu.
Wyszła jeden na A. Dobiję go. Dobra, leży, leży na A, minus. Ja biegnę na B.
Ładnie.
Minus.
Biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij, Afgan już. Biegnę na C, biegnę na C od czołgów.
Jestem na B.
C nasze.
Okej.
Róbcie B, ja poczekam.
Robię, robię, robię.
W krzunach.
Dobra, ja się cofam na A.
A biorą.
Gdzie resp?
A biorą, a biorą.
Od A. Od torów.
Wszyscy, wszyscy na A, kurwa.
Wchodzę od pras.
Wiecie panowie, fajeczka, garbik i można lecieć, nie?
Ja od drugiej. Mateo, szczel, szczel, szczel raz, kurwa. Aj, dobra, już mnie zajebali. Między maszynami, kurwa.
To też.
Wchodzę na górę na prasy.
Dobra, no, ładnie, ładnie, kamę.
Wysypka na C, wysyp na C.
C biorą.
Wysyp na C.
To bierzcie A, kurwa.
No to bierzemy.
No.
Kurwa na B. Kanałem polecę.
B.
Ktoś maszyny uruchomił, kurwa.
Kanał, kanał, kanał od A.
Plecy ktoś uruchomił.
Leży.
B bierze.
Na C jestem, na dole.
Jest ten C, garaż.
Afgan, plecy ci robi, kurwa. Dostał.
A.
Dobra, przejmuj.
Zejście do kanału.
Komin, komin, komin.
Dwóch. Gruzy, gruzy. Jest jeszcze na gruzach.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Koło ciebie, kurwa, no.
Kampi za tym kontenerem. Koło mojego tego.
Dobra,
Zbieram A.
Trupa.
jest na maszynach.
Kamel uważaj, biegnie, biegnie, biegnie. Biegnie na maszynę.
Ładnie, kurwa, przemucili.
Wbijają na A3.
Prasa, prasa. Od granata nie zginął, ładnie.
Kama, plecy.
Prasa, prasa, prasa jeden.
Teraz
Zabity, cwaniak chciał mi nóż sprzedać.
Na prasy jeden. Wbija na maszynę, wbija na maszynę. Od prasy.
Jest tutaj, kurwa.
Zabity. ZSRR Andrzej.
Ładnie. ZSRR Andrzej, kurwa. Ja pierdolę, no jebie, kurwa, chrzanem z tego, nie.
Dobra, musiałem jego AC <laughs> kurwa wziąć, bo ammo już nie miałem. B robią.
No, będzie do 240, kurwa.
Znowu?
Uważaj, Afgan, przed tobą.
A, robią już.
A zbierają.
Jeden minus. Na B.
Minus.
Dobra, ja przejmę, przejmę.
Ja na lecę już.
Lecieć, lecieć, panie Afganie. Ruchy, kurwa, ruchy.
Kurwa, respią się tu na... Ty słyszę ich.
Weź idź na dół od razu.
Od torów na są.
Ładnie, ładnie.
Od torów chodzą. Od torów, uważajcie tu.
No to ja wyjdę im, kurwa, tym.
Jeden minus.
Ja pierdolę, ty zalamy, ty wszystko, ja tu z biodra walę na nich. Kosa.
Padł. Biorę jego staw.
Tu mam jednego.
Co to jest za klanka? Też AC chyba. Wbijają
Rampa.
Rampa, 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 rampa.
rampa.
co? Czai się z tej rampy, którzy wchodzą na poprzez.
Rampa minus.
Trzech od rampy na.
Podniósł go, kurwa. Uważaj, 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 plecy, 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 kurwa. Dobra, dostał.
Minus.
Od rampy. Tu, od tego. Kurwa. Tego komputera. Jak ta ściana się nazywa? Jak ją nazwać?
Ja pierdolę, teraz jeszcze bardziej w pizdę dostaną. Wtedy było do 240, kurwa.
Rampa? Od rampy, od rampy, od rampy.
Rampa, rampa.
O.
Dobra, ja kończę.
GG.
W sumie to też moja godzina.